No i znów jestem, moi drodzy. Już dzień dobry nie mówię, bo jest ten sam dzień. Ale mówię wam, gdzie jestem. W mieście Porec. No ten, ten półwysep tam z, z brzegu jadę wodą. Podobno bardzo ładny też jest. No. Będziemy oglądać. <laughs> Oglądać, oglądać i nagrywać. Porec, pokaż co u ciebie. Okej. Jedziemy. To jest niby centrum. No to bardzo małe miasteczko, to wiecie. O, tam jest jakiś kościół, to tam gdzie kościoły, to tam przeważnie jest centrum. Mam zaparkowany samochód. Wiecie, półtora euro za, za godzinkę, to nie jest źle. Ale powiem wam też coś. <laughs> W Słowacji to jest straszne zdzierstwo. Teraz byłem tam w Słowacji, to miasto oglądałem i wiecie, byłem ponad godzinę. Zgadnijcie, ile mnie za, zaczarżowali, ile mnie policzyli za ponad godzinę, że ja tam stałem samochodem. No tam były może specjalne garaże, wtedy bym taniej zapłacił. No to więc, kochani, zapłaciłem za ponad godzinę, zapłaciłem e, dwanaście euro, aż mnie skasowali. Tak zdzie, ale tak mocno zdzierać. Tutaj półtora euro za godzinkę. I wiecie, jest okej, ale nie dwanaście euro za godzinę, za godzina i tam było, bo ja, mówi, przekroczyłem godzinę, to muszę tyle zapłacić. No kurzysz w twarz. Gadka gadką, ale ja wam muszę pokazywać ten Porec. Można pizzę zjeść. Hello. O wodę wylewa, ja potrzebuję wody, kurwa. Mo, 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 mo. Hop. No i znów jesteśmy w centrum. O, i tam jest woda. Zaraz powiem, żeby mi zrobili zdjęcie. Jakieś stare domy są.
Beautiful here. Oh, nice, nice. Nice clean water. Dużo kamieni. Przyjemnie na słońcu, ale w cieniu jeszcze lepiej. Ale tu fajnie pod tymi parasolami, chłodniutko. Kurczę. I jak zwykle w każdym miejscu, gdzie jest trochę turystycznie, atrakcyjnie, stare miasto, muszą być restauracyjki. No, jest okej. Pizza, Italian, Margarita, yeah?
Yeah.
How much?
Pizza Margarita fourteen.
fourteen. Okay, maybe I'll go back. <laughs> fourteen. Zawsze, zawsze płaciłem dziesięć. O, jakie fajne uliczki. Ona długo się ciągnie. Coś podobnie jak we Włoszech.
Nie no, ja wracam. Tutaj nie ma sensu chodzić tędy dalej. Idę teraz nad wodę lepiej. Bo tam się ciągnie i ciągnie ta ulica. O, jak chłodno, przyjemnie. No to już trochę skromniej to wygląda wszystko. Ta plaża. Ale słońce daje, kurde, jutro się smaruję, dzisiaj nie. O, jeszcze jest ta godzina, także jutro muszę się smarować. Proszę. Tam jest jakieś stare zamczysko. No tam wesołe miasteczko jest. To może się, wiecie co, przejdziemy tam do tych starych zabudowań. Tamtędy się szło tą ulicą, ale to jest, nie jest aż tak daleko, że można się przejść. O. Beautiful here. Oh, nice, nice. Nice clean water. Dużo kamieni. Przyjemnie na słońcu, ale w cieniu jeszcze lepiej. To można statkiem popłynąć. No i znowuż w innym mieście. Vrsar to się nazywa to miasto. W Chorwacji oczywiście. Widzicie ich. Dosłownie ja jechałem za Polakami, bo tu dużo Polaków. Bo tam daleko idą z przodu, to idą Polacy.
Tam Polacy. No ładnie, ładnie tu. Piękne widoki. O, super. No Chorwacja też ma piękne miejsca. Ale też tutaj tych bołtów jest, kurczę, tych statków. O kurczę. No, takie bołty to grube pieniądze kosztują. Elux. Bora Bora. Tym też można jechać. Idziemy tam pod górę. Muszę iść pod górę. Nie? Muszę iść pod górę.
Okej. Ale tu góra, mówię wam. Ile tu dybania. Uff. Niesamowite. Idziesz, idziesz i nie ma końca. Patrzcie. Taki upał. Nie znoszę czegoś takiego. Ale może se kondycję poprawię, nie? No już doszedłem. Kurczę. Uuu. Teraz będzie z górki. No dobra, już. Na razie. No i znów Polaków spotkałem, szli tędy. Tu musi dużo Polaków jednak przyjeżdżać dalej do tej Chorwacji. Raz, drugi. I to bym się nie spodziewał, że tu w tym miejscu, na tym odludziu. Witam z rana, moi drodzy. Jestem teraz w Chorwacji, jak już wcześniej mówiłem na moich wideach. Vrsar, miasto Vrsar. I następne będę jechał w dół, ale tam nie pamiętam nazwy tego miasta, które ja mam zamiar odwiedzić. I oczywiście z rana, moi mili, kawka musi i croissant musi być. O. Wypiję kawkę, croissanta, to jest moje śniadanko. I jadę dalej na zwiedzanko. Jest super pogoda, nie jest za gorąco. Naprawdę jest bardzo przyjemnie. Jest tu fajnie. Jest tak mniej więcej, powiem wam, teraz w Chorwacji wprowadzili euro. Euro i to wszystko, to, jak byłem we Włoszech, to tak samo kosztuje. Prawie identyczne. No dobra, ja teraz będę pił kawkę i będę jadł tego, jak to mówią po włosku, cornetto, a później dalej ruszam do przodu. Tymczasem.